Bardzo dziękuję. Dzień dobry. Szanowni Państwo, ja bym chciał bardzo podziękować za to, że spotykamy się tutaj, aby mówić o zdrowiu psychicznym dzieci i młodzieży. Przez wiele lat ten problem był omijany i pomijany i cieszę się, że teraz na polskim parlamencie jest on widziany i są kroki podejmowane. Wiele razy padało tutaj słowo przemoc domowa. Ona była i jest, teraz trochę mniej, ale wykształcił się nowy rodzaj tej przemocy, mianowicie przemoc psychologiczna. Jest coraz częściej bardzo przypadków, kiedy dziecko słyszy od rodziców, że jest niezdarne, że nie umie nic samemu zrobić i postanawia takie dziecko pozbawić się życia, postanawia z sobą skończyć, ponieważ uważa, że nikomu nie jest potrzebne, jest tylko dla nich problemem. Takie dziecko nie chodzi z podbitym okiem, tego nie widać, że ono jest ofiarą przemocy, a jest. I czasami tej dużo bardziej niż takie fizycznej. Myślę, że powinniśmy podejmować środki, podejmować kroki, aby powstały dobre przepisy, które będą karały bardzo surowo takie osoby, które taką przemocy dopuszczają, a ofiary będą otaczane opieką. Bardzo dziękuję.